Cześć, witam Was serdecznie. Mamy dzisiaj Multi Multi za 50 zł na 5 losowań, 4 zakłady. Zaczniemy od ostatniego losowania i zaczynamy. Pierwszy zakład, 25 jest, 31 jest, 52 nie ma, 57 nie ma i 77 nie ma. Drugi zakład, 5 jest, 31 jest, 35 jest, 48 nie ma i 57 nie ma. To są trzy liczby, 4 złote. Dalej, trzeci zakład, 8 nie ma, 45 nie ma, 52 nie ma, 57 nie ma, 77 nie ma. I czwarty zakład, 8 nie ma, 44 nie ma, 45 nie ma, 48 nie ma i 57 nie ma. Lecimy dalej. Lecimy dalej od następne losowanie. Pierwszy zakład, 25 nie ma, 31 nie ma, 52 nie ma, 57 nie ma i 77 nie ma. Drugi zakład, 5 nie ma, 31 nie ma, 35 nie ma, 48 nie ma, 57 nie ma. Trzeci zakład, 8 nie ma, 45 nie ma, 52 nie ma, 57 nie ma i 77 nie ma. I czwarty zakład, 8 nie ma, 44 nie ma, 45 nie ma, 48 nie ma, 57 nie ma. Lecimy dalej. Następne losowanie. Pierwszy zakład, 25 nie ma, 31 nie ma, 52 nie ma, 57 nie ma, 77 jest.
Drugi zakład 5 jest, 31 nie ma, 35 jest, 48 nie ma, 57 nie ma. Trzeci zakład 8 nie ma, 45 nie ma, 52 nie ma, 57 nie ma <clears throat> i 77 jest. I czwarty zakład 8 nie ma, 44 jest, 45 nie ma, 48 nie ma i 57 nie ma. Następne losowanie. Pierwszy zakład 25 nie ma, 31 nie ma, 52 jest, 57 nie ma i 77 nie ma. Drugi zakład 5 jest, 31 nie ma, 35 nie ma, 48 nie ma, 57 nie ma. Trzeci zakład 8 nie ma, 45 nie ma, 52 jest, 57 nie ma, 77 nie ma. I czwarty zakład 8 nie ma, 44 jest, 45 nie ma, 48 nie ma, 57 nie ma. Następne losowanie. Ostatnie już. Pierwszy zakład 25 nie ma, 31 jest, 52 jest, 57 nie ma i 77 jest. To są kolejne 4 złote. Drugi zakład 5 nie ma, 31 jest, 35 nie ma, 48 nie ma, 57 nie ma. Trzeci zakład 8 jest, 45 nie ma, 52 jest, 57 nie ma i 77 jest. Kolejne 4 złote. I czwarty zakład 8 jest, 44 nie ma, 45 nie ma, 48 nie ma i 57 nie ma. No więc wydaliśmy 50 zł. Zwróciło nam się tylko 12 zł, czyli na minusie jesteśmy 38 zł. No to nie były te liczby dzisiaj. Także dziękuję bardzo i do usłyszenia. Cześć.